Tego nikt się nie spodziewał. Śnieżyca uderzy w Polskę, a przy okazji, jak będę o tym mówił, zrobimy sobie A S M R unboxing najlepszych, najładniejszych butów na świecie. We wtorek praktycznie w całej Polsce spadł śnieg. Dajcie znać koniecznie, czy u was też, jak to jest zapakowane. O wow. Ale to ma być podobno nic w porównaniu z tym weekendem, bo z tego, co piszą... O wow, jakie ładne. Na różnych portalach to w ten weekend ma uderzyć prawdziwa burza śnieżna. Dobra. Nike, chcecie ze mną współpracę? Jestem pod wrażeniem tego zapakowania. Okej. Nice. Ej, tu coś jeszcze jest. Podobno w większości Polski całą sobotę ma padać śnieg. Czy się to też praktycznie nie dzieli. Ej, co to jest, co to jest? O wow, nice. Szczerze, to są jedne z najładniejszych butów, jakie miałem. Ale teraz najważniejsze. Jaki z tego wniosek? Radził